Witajcie, z tej strony Damian. Przed prezentacją samochodu oczywiście standardowo zapraszam Was na Facebooka. Link do grupy będziecie mieli w opisie tego filmu. Także klikajcie, dołączajcie. Zapraszam. A dzisiaj dosyć, przepraszam, nietypowo, ponieważ mam samochód nie ze Szwecji, tylko samochód zarejestrowany w kraju. Jest to samochód prywatny mojego mechanika Peugeot Partner, 2008 rok, silnik 1.6 HDI o mocy 75 koni. Także zapraszam Was na prezentację. Mechanik go ma od 2-3 lat. Generalnie na chwilę obecną przyszły właściciel nie musi się o nic martwić. Wizualnie samochód wygląda bardzo dobrze. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale delikatnie przednia lampa paruje. Obecnie jest na alufelgach, są zimowe koła, felgi, zimowe opony, przepraszam, bieżnikowo jak najbardziej w porządku, jeszcze do pojeżdżenia. Układ hamulcowy też jak najbardziej ok. Zawieszeniowo też nie ma się do czego przyczepić. Ostatnio wrócił ten samochód z Zakopca bez jakichkolwiek problemów. Nie ma jakichś wielkich tutaj rys, wgnieceń. Co fajne, fajnie to wygląda, relingi podobają mi się jak najbardziej. Oczywiście wszystkie naprawy były robione na bieżąco, rzeczy eksploatacyjne, nie było żadnych tutaj grubych awarii. Rozrząd też był wymieniany zaraz po zakupie, chyba z 2 lata temu. Gdzieś tutaj jak się przyjrzymy, jakieś delikatne, o, tu mamy wgniecenie, proszę zobaczyć. Z tyłu półki niestety nie ma. Nie było od samego początku. Mechanik ten samochód sprzedaje tylko i wyłącznie z jednego powodu, ponieważ powiększyła mu się rodzina i kupił sobie 5008 wersję 7-osobową. Tutaj mam jakiś wahacz.
Tarcze klocki tak samo, jak najbardziej w porządku. Muszę się troszkę pośpieszyć, bo widzę, że zaraz bateria mi padnie. Fajnie to wygląda, że ma zderzaki w kolorze, mi się to osobiście podoba. Wstawki chromowane. Tutaj delikatnie lusterko przytarte. Z tyłu trzy osobne fotele. Mamy Isofix. Przepraszam dzisiaj za moją chrypkę, ale jestem przeziębiony. Chodźcie z drugiej strony, może wejdziemy do środka. Przepraszam za telefon. Kurczę, nie wziąłem kluczyków, nie mam ze sobą, ale samochód ma około 250 tysięcy, oczywiście to będzie w ogłoszeniu. Mamy skórzaną kierownicę, klimatyzacja sprawna, elektryczne szyby przód. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli masz jakieś pytania, dzwoń, pisz i oczywiście do zobaczenia. Pozdrawiam.